Monika Olejnik, Kropka nad i, witam w Wolnych Mediach, a moi gośćmi są Miłosz Motyka, Polskie Stronnictwo Ludowe, wiceminister klimatu i środowiska, witam pana serdecznie, i Dariusz Joński, eurodeputowany Koalicji Obywatelskiej.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Proszę panów, panowie na pewno znają najnowszy sondaż prezydencki, Opinia 24 dla RMF-u. Okazuje się, że Rafał Trzaskowski ma 29,8%, Karol Nawrocki 22,6% i okazuje się, że Rafałowi Trzaskowskiemu spadły notowania o 9%. Dlaczego, jak pan sądzi?
No, myślę, że odpowiedź jest dość prosta, dlatego że po tej stronie demokratycznej mamy kilkoro kandydatów. Po stronie PiS-u nikt nowy się nie pojawił, a tutaj się pojawiają nowi kandydaci. Myślę, że to jest powód. No ale za 48 godzin startuje kampania i cała naprzód. My jesteśmy zmobilizowani i naprawdę to jest zdeterminowanie, żeby te wybory wygrać. Łatwo nie będzie, przyjemnie też nie będzie, patrząc po co robią politycy PiS-u i te środowiska, i te media z nimi związane, ale jesteśmy zdeterminowani.
Kandydat Prawa i Sprawiedliwości powiedział, że Ukraina nie może należeć do struktur takich jak NATO czy też Unia Europejska, dopóki nie zostaną wyjaśnione sprawy historyczne między Polską a Ukrainą.
No i myślę, że zresztą tu nie chodzi generalnie o Pakt Północnoatlantycki, ale bo to do tego długa droga, ale jeśli chodzi o Unię Europejską, to spora część klasy politycznej ma tutaj tożsame stanowisko, z tym tylko, że kandydat PiSu mówi to sobie amuzą, a rząd koalicji 15 października po prostu w tej sprawie z stroną ukraińską wykonuje konkretne działania. I mamy już stanowiska ministrów kultury, którzy wymienili się konkretnymi listami, jeśli chodzi o miejsca, gdzie powinny być dane ekshumacje przeprowadzone i mamy co rusz kolejne w tej sprawie kroki. Przez 8 lat rządów PiSu, mimo dobrych momentów współpracy z Ukrainą, tak mogłoby się wydawać, nie zrobiono w tej sprawie nic. Wreszcie jesteśmy w stanie tą trudną historię rozstrzygnąć i jesteśmy w stanie się w tej sprawie z Ukrainą porozumieć. Ja widzę coraz więcej dobrej woli ze strony ukraińskiej.
Ale ta wypowiedź Karola Nawrockiego, dyrektora Instytutu Pamięci Narodowej, bardzo wzburzyła Ukraińców.
Ja myślę, że po prostu nie dostał przykazu z Nowogrodzkiej. Myślał, że może sobie mówić, co chce. Wydaje mi się, że ten ostatni tydzień w ogóle pokazuje, z kim mamy do czynienia. Najpierw stanął pod takim banerem Polexit i powiedział, że podpisuje się pod wszystkim, co tam na tym proteście się dzieje. Później powiedział o kobietach, że nie podpisze ustawy o liberalizacji aborcji. Następnie faktycznie powiedział, że no, Ukraina do NATO i do Unii Europejskiej to nie. No i zakończył zrobieniem cyrku z z Częstochowy, z Jasnej Góry, robiąc jakąś propagandę ogromną pogardy, nienawiści.
No właśnie, czy panowie się nie dziwią, że w tej sprawie nie reaguje episkopat?
Dziwię się.
Episkopat reaguje w sprawie lekcji religii.
Dziwię się.
Czy religia ma być na pierwszej, czy na ostatniej godzinie, to jest bardzo ważne. A kiedy takie rzeczy się dzieją w sanktuarium, gdzie przychodzą kibice i krzyczą raz sierpem, raz młotem czerwoną hołotę, pan Nawrocki nie reaguje.
Nie ma nic gorszego dla Kościoła nawet. Nic gorszego Kościołowi nie robi niż upolitycznienie, wręcz upartyjnienie. I mówię to jako polityk i mówię to jako katolik. Wielu z nas do Częstochowy zmierza i nikomu do głowy nie przychodzi, żeby to miejsce tak święte dla wszystkich Polaków wykorzystywać politycznie. A wpadło to do głowy Karolowi Nawrockiemu i Kościół milczy. Dziwię się, tutaj powinna być jednoznaczna reakcja episkopatu, hierarchów kościelnych, nie tylko tych odważnych, którzy faktycznie są w stanie powiedzieć, że to nikomu nie służy, ale całego episkopatu, bo to jest po prostu haniebne, co robi Karol Nawrocki. Po raz wtóry wykorzystuje Kościół do swoich partykularnych interesów. No ale tym razem już myślę, że Polacy się na to po prostu nie nabiorą, bo nie jest żadnym obrońcą wiary. Te jego nienawistne hasła, które padały z Jasnej Góry, przeczą w ogóle nauce, jaką głosi Kościół. Więc to jest w ogóle kuriozum. Te okrzyki, te nienawistne słowa, które tam padały, nie mają nic wspólnego z wiarą chrześcijańską.
Znaczy, ja myślę, że Polacy będą musieli zdecydować, po której stronie chcą stanąć. Czy po stronie takiej polskiej nienawiści, mówię to całkiem serio, patrząc na te ostatnie tygodnie i na całe środowisko Nawrockiego i tych mediów, które są skupione wokół niego, gdzie jest szerzona nienawiść, hejt, krzyki, awantury, a nawet podżeganie do zabójstwa Owsiaka. Czy jednak po stronie Polski Solidarnej, gdzie jest próba, no wie pani,
Ale musi pan powiedzieć, kto podżegał do zabójstwa. To jest osoba, która zatrzymała człowieka, tak.
policja zatrzymała człowieka, 71-letniego człowieka, jak dobrze pamiętam, z Nowego Sącza, który, jak zeznał, oglądając jedną z telewizji, która sprzyja kandydatowi PiSu, nie chcę już jej dalej reklamować, no zdecydował się zadzwonić do Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i powiedzieć, że zabije Owsiaka. Wie pani, to jest nieakceptowalne i mamy do wyboru albo Polskę nienawiści, albo Polskę Solidarności, gdzie jednak będziemy dumni z naszego prezydenta, gdzie będzie taki autorytet jak Owsiak, gdzie będzie miejsce dla każdego, gdzie my możemy być z różnych obozów, ale sobie gratulujemy i ja życzę, żeby Jasna Góra była miejscem, gdzie się ludzie będą modlić, a nie będzie szczuciem, hejtowaniem, a z drugiej strony, żeby faktycznie każdy siebie akceptował, żeby była tolerancja.
A nie szerzyć propagandę partyjną.
Natomiast co robi dzisiaj PiS i co robi ten kandydat Nawrocki? No przecież to jest kampania absolutnie negatywna. To jest jakaś kampania hejtu. Ja nie mogę wyjść z podziwu, jak słyszałem, co się działo na tej Jasnej Górze. Zamieniona Jasna Góra w jakiś, nie wiem, jakąś ustawkę kibolską i on akceptujący. On powinien natychmiast zareagować.
Karol Nawrocki powiedział, że nie będzie, że widzi takie zakusy, że ktoś chce cenzurować Banery kibiców, że ktoś chce cenzurować kibiców i że tego nie powinno się robić.
No to chyba nie pamięta, co robiło Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji, które samo takie wytyczne wojewodom, którzy podlegają Ministerstwu Zarządów Prawa i Sprawiedliwości, rekomendowało. Natomiast ta kampania nienawiści, ta kampania szczucia jest no, czymś ohydnym. I to, z czym mamy do czynienia ze strony właśnie tej telewizji, o której mówił pan poseł, i to, co zresztą mówią politycy PiS-u, w tym pan Nawrocki, to jest coś niesamowitego. Oni de facto nie tylko hejtują Jurka Owsiaka za to, że czyni dobro. Oni hejtują to czynienie dobra. Oni mówią, nie daj, nie dawaj, nie wspieraj tego, żeby komuś pomóc. No to my właśnie mamy, tym się między też nimi różnimy, że my mówimy, nawet jeśli w pełni nie akceptujesz, to nie atakuj, nie krytykuj, nie odbieraj komukolwiek szansę na dobro. Wspieraj tę inicjatywę, ale wspieraj inne, wspieraj Caritas, wspieraj inne fundacje, wspieraj może osobiście.
Możesz nie płacić.
Natomiast nikt z nas nie będzie odbierał prawa do czynienia dobra drugiemu człowiekowi, a oni to robią. Czy chcemy mieć takiego prezydenta? O tym będą te
Ja
Czy panów nie
wybory.
muszę jeszcze jedną rzecz dodać do...
zaskoczyło to, że Karol Nawrocki jest tak daleko od prezydenta Lecha Kaczyńskiego, który jest ważną osobą dla Jarosława Kaczyńskiego, i okazuje się, że Karol Nawrocki, pytany o tradycję zapalania świec chanukowych, powiedział, że nie będzie kontynuował tej tradycji, bo ona jest mu obca, ta tradycja.
Tak. Wiele rzeczy mało mówi, ale jak już coś powie, to faktycznie się wszyscy łapią za głowę. Ja chcę tylko jednak jedną rzecz dodać odnośnie pana Nawrockiego, bo mówimy o tym, co się wydarzyło w ostatnich godzinach, ale jeśli jednak ten pan zapraszał na Westerplatte organizacje nazistowskie, na spotkanie z weteranami również przestępców i organizacje nazistowskie, to co się po nim spodziewać na Jasnej Górze? Znaczy, jeśli to jest początek kampanii w jego wykonaniu, to co będzie się działo w kolejnych tygodniach? Znaczy, ja uważam, że Polacy muszą też zobaczyć, z kim mamy do czynienia.
Nie, ale to jest niesamowite z jednej strony, bo wydawało nam się, że no nic gorszego nas nie może spotkać niż to, że kandydat PiS-u będzie czytał z kartki. Na tej konwencji on czyta z kartki to, co mu Jarosław Kaczyński napisze.
No wie pan, no, czytanie z kartki to już...
Problem, okazało się, że jednak to nie jest najgorsze. Okazało się, że najgorsze jest to, co Karol Nawrocki powie wtedy, gdy mu tej kartki nie przygotują, gdy wygłasza te swoje nienawistne hasła, gdy jest w stanie no też nie szanować tradycji innych. No, ja się mu po prostu dziwię.
Dobrze, ja chciałam panów zapytać,
Nie będzie prezydentem wszystkich Polaków. To jest pewne.